Siema, dzisiaj sobie zagramy w Ogień i Woda. Jest ze mną Kewin Levrone, skurwysynie. Dzisiaj sobie zagramy w Ogień i Woda. Także
Lampetka wyloda.
zaczynamy.
O kurwa.
Dobra. Klikamy sobie w play. Teraz czekaj, ja jestem...
A W D?
Dobra, ja jestem murzynem.
A W D to taka broń w C S-ie była.
A W D to jest cztery na cztery w samochodzie.
O!
Dobra. Ja idę sobie. Czekaj, bo tu jakaś sraczka jest.
Kurwa, jakie wolne te postacie, widać, że cardio nie robią.
Tu jakaś sraczka jest, ale...
Głupia chuje.
Mogę w to wejść?
Chyba, chyba nie za bardzo.
O cholera.
To się zdymił.
Ja cię kręcę. Dajemy meretry.
Popier kurwa jone. Ale drzewo genealogiczne.
Co to za płuca są?
To są nerki.
Dobra. Jeszcze raz. W tą srakę mogę wchodzić, ale nie, nie mogę w to.
A ja nie. To w to nie, w to ja mogę sobie, o.
Dobra, udało się.
Co to jest to zielone, ty? Kurwa, przedtreningowa, przedtreningowa z dzikiem zmieszana, ty. Idę się napić.
Ja też.
Ocie w dupę.
O cholera.
O kurwa.
Co to jest?
Trytr.
Retry or skip b wanting anal.
Wahing. Anad.
Nie, anat. Dobra, dajemy retry.
Anadona.
Dobra. My to przejdziemy za chwilę, już wiemy, jak się to gra.
Damy rado.
O cholera.
O kurwa.
Ja cię kręcę. Co się dzieje? O. Dobra.
Lampetka nas tu zamknął, kurwa.
Czemu mi nie skoczyło? Jakaś gruba postać jakaś.
Damy. Kardio nie robi, skurwysyn.
No.
To będzie przerwa na reklamę z tego Plus. Dobra, gotowy?
Tak.
My sobie tu skoczymy. O!
I, o! O!
Dobra.
Jest!
Co to jest? Jakiś...
O kurwa.
Wy wygląda jak pindus.
Ty to wygląda jak ten kurwa landmine siłowy, co się robi stosowania.
Ko Ej, mo... Jak y, Michael Jackson, y, Moonwalk. Moon...
A bo ci ciągnie kurwa.
Ej, co się, co się stało? Czemu ja nie mogę się ruszać?
Ja pomogę ci, uchatuję cię.
O! Dobra, dzięki.
O, jadymy. Na ryby. Białeczko.
Dobra.
O, i ja tu chyba, o. O.
Nie mogę wziąć klejnota.
Bo to mój klejnocik. Mój mefedron to jest. I teraz chyba.
Co się ze mną dzieje?
O kurwa.
O!
O, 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 o.
Dobra.
Pojebana jest to gra. Kurwa, to nie trampolina. To, to jest jajko kogoś, masz je, masz je kliknąć.
Kasper ramię. Dobra.
Kurwa, pudełko z koksem.
Co się stało?
Przesyłka od, Mar od Marka Waginy.
Dzisiaj cardio. Ale skakać to on nie umie.
Kurwa, syn kurwa.
Ale go boksowało.
O.
Jak mojego Lexusa. Dobra, idziemy do kibla.
Idziemy sroć.
Kible.
I domyć dupę. I kuć dupę.
Kible, skibi dribble. Co to jest?
Co to za krzyżyk?
Co tutaj pisze? Nie wiem.
To tu ruchanie tam było, ty.
O cholera.
O, o kurwa.
Mam wirusa.
Prosto z usa.
Z Ursusa.
Ursusa.
I Modusa. Dobra.
Lexa.
Uwaga na srakę.
O!
Nie tu.
O! Kurwa, białe przycisko. Dobra, tu potrzymam, potrzymam za fiuta.
Dobra.
Dobra, i a. Jedziemy na kurwę. Jan Petka turbulencję.
Kacper.
Kurwa kap.
Dobra.
A bo ja to kurwa jestem za...
O cholera.
Ty. O Jezu, ale... O kurwa, pachkuch.
Co się dzieje? O cholera.
O kurwa.
Lampetka.
Jeszcze raz musimy. Jeszcze zostały nam cztery minuty na nagrywanie. Bo Bandicam nagrywa dziesięć sekund tylko.
No. Ale...
Zdą- zdążymy.
Ale my nagramy... Oj, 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 oj.
<laughs> O cholera.
Ale my nagramy godzinę w dziesięć minisekund.
Nie nagramy.
Kurwa.
Ja cię kręcę.
No to chuj w dupę Krystyna.
Dobra.
O kurwa, idź, idź, biegnij.
Udało się.
Dobra. O kurwa, o Jezu, o ja pierdolę, o Jezu, o Jezu.
Co ty tam robisz? Pomo- albo, albo jednak nie.
O!
Dobra.
O!
Lecimy.
Jezu, kortyzol mi wypierdoli zaraz.
Co to jest?
Skaczamy kurwa w dżungli jakieś.
O!
O, Fiutens się wysuwa, erekcja. O, kap.
O, o cholera!
Kaper spadł z erekcji.
Dobra. Jeszcze raz.
Ja se po diamencika po... O, elegancko. Mefedron.
Dobra. O!
O!
Udało się.
O!
Idziemy do kibla.
Idziemy w... Idziemy w dupę. O, ruchanie zaliczone, diaksy zaliczone, mefedron. Z prędkością już nie.
Kacper. Nie.
Nef, nef.
Cholera.
O! O, wiatroki, ty, wentylacja.
Dobra. Chłopica tu jest jakaś. Lecimy dalej. Co mi nie zbiera kryształów. O.
Mefedron nie chce się przyjąć.
No cholera jasna.
A ty co to masz w ogóle za mefedron dziwny, jakiś ru rubin sztuczny, kurwa.
Kacper.
Dosłownie.
Dobra, udało się.
Dobra, czekaj, ja tu pójdę, o, o.
Dobra.
Diamencik, kurwa.
Mamy czterdzieści sekund.
A, dobra, to chuj.
Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Nie zapomnijcie dać łapki w górę. W górę. Subskrypcji.
Durex.
Lajka, łapki w górę, followa, subskrypcji, suba, subscribe
Komentarza.
i obserwacje.
Na OnlyFansie naszym.
Dobra. Siema.
Eee, ma kurwa.
Jampek?